O Dniu Ziemi mówiliśmy już sporo.
O ekokonkursie też.
I o konkursie plastycznym także wspominaliśmy.
Showtime! Uczniowie klasy szóstej przygotowali przedstawienie,
w którym tematykę ekologii zaprezentowali w sposób baśniowy.
Szanowni nauczyciele i wy, drodzy uczniowie, rozsiądźcie się wygodnie, bowiem już za chwilę zobaczycie zapierającą dech w piersiach opowieść o pięknej królewnie przyrodzie i złej macosze Śmiecisławie.
Dawno, dawno temu w pięknej i czystej krainie Ekolandii żył sobie król Świat. Miał on piękną, lecz złą żonę Śmiecisławę i uroczą córeczkę królewnę Przyrodę.
Królewna Przyroda bardzo kochała swego ojca, ale bała się złej macochy, która znała czary i lubiła wszędzie śmiecić.
Witaj, kochany ojcze. Czy dobrze spałeś?
Tak, Przyrodo, bardzo dobrze, ale twoja przybrana matka nie mogła spać.
Te okropne ptaszyska nie dawały mi zmrużyć oka. I cały las tak szumiał, i zwierzęta tak hałasowały, że nie spałam całą noc.
Och, jakże mi przykro. Ojcze kochany, pójdę teraz pobawić się ze zwierzętami, a potem posprzątam swój pokój. Pa!
Ja też mam wiele spraw do załatwienia. Muszę dopilnować akcji sprzątania naszego królestwa.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Piękna jesteś, moja królowo, zawsze ci to mówiłem. Lecz królewna urosła, stała się piękniejsza od ciebie. Tak więc ona jest najpiękniejsza.
Co? Jak śmiesz? Przecież to ja mam być tą najpiękniejszą. Muszę się pozbyć królewny, to znów ja będę najpiękniejsza. Drwalu, drwalu, przybądź tutaj.
Tak, moja pani, zawsze ci służę. Co mogę zrobić dla ciebie?
Wyprowadź królewnę Przyrodę daleko do lasu i zostaw ją tam na pastwę dzikich zwierząt i nikomu o tym ani słowa.
Tak się stanie, moja królowo.
Drwal zabrał przyrodę w głąb wielkiego lasu i zostawił płaczącą na leśnej polanie.
Aż tu nagle usłyszała jakieś kroki i zobaczyła wokół siebie siedmiu krasnali.
Jestem krasnal Wesołek. Nigdy się nie smucę. Nie płacz, piękna królewno, i chodź z nami.
Jak się nazywacie, drogie krasnale?
Ja jestem krasnal Kuchcik, bo lubię gotować zdrowo i ekologicznie. A to jest krasnal Ogrodnik.
Lubię pracować w lesie i w ogrodzie. Sadzę młode drzewa i kolorowe kwiaty.
Mnie nazywają Czyścioszek, bo zawsze mam czyste ręce i lubię wszystko czyścić, tak że aż błyszczy, a to mój pomocnik sprzątuś.
Ja wszędzie sprzątam i porządkuję, zbieram śmieci i je segreguję. Szkło oddzielnie, plastik gdzie indziej, a papierki jeszcze do innego worka.
Zwą mnie Pracuś, bo najwięcej pracuję w domu, w lesie i w ogrodzie. Poznaj jeszcze krasnala Mejuszka.
Jestem Mejuszek. Lubię zmywać naczynia, myć okna i pucować wszystko, co pokryte kurzem.
Idę z wami, kochane krasnale.
Tak oto królewna przyroda zamieszkała z siedmioma krasnalami.
Zajmowała się ich domem, kiedy krasnoludki codziennie wychodziły do pracy w lesie.
A tymczasem w zamku zła królowa znów patrzyła w swe lusterko.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Piękna jesteś, królowo, ale piękniejsza jest od ciebie królewna.
Jak to? Przecież już jej nie ma.
Myli się pani, mieszka w lesie wraz z siedmioma krasnalami.
O nie! Muszę się jej raz na zawsze pozbyć. Wiem, co zrobię.
Zła królowa przebrała się za staruszkę, a do swego kosza za pomocą czarów zapakowała ogromne ilości śmieci i odpadków.
Chciała nimi zatruć cały las i pozbyć się królewny, która była uczulona na kurz i śmieci.
Witaj, skarbie. Czy jest ktoś jeszcze z tobą w domu?
Nie, jestem sama. Wszystkie krasnale poszły do pracy.
To świetnie. Mam tu coś dla ciebie i całego lasu.
O Jezu, o Jezu.
Jeju, jeju, Co się stało naszej królewnie? Nie rusza się. Czy umarła?
Krasnale codziennie opłakiwały królewnę, która zapadła w głęboki sen.
Całkiem z rozpaczy zapomniały o sprzątaniu. Cały las był brudny, zaśmiecony, a zwierzęta z niego pouciekały. Ale co to? Zjawił się jakiś królewicz.
Jestem królewicz porządnicki. Dlaczego, krasnale, płaczecie? Co się stało z waszą królewną?
Leży i śpi cały czas. Nie możemy jej obudzić.
Już wiem, jak jej pomóc. Krasnale, wysprzątajcie cały las. Wszystko dookoła.
O, patrzcie! Królewna się budzi, hurra! Morał z tej bajki jest taki, by sprzątać po sobie, drogie dzieciaki.
Gdy wszędzie schludnie i czysto zadbanie, lepiej się czujemy, panowie i panie.